Wyobraźcie sobie sytuację, jesteście w ciemnym kinie, dźwięki z ekranu przeplatają się z dreszczem emocji, a w powietrzu unosi się zapach niepewności. Właśnie wkraczacie w świat, który na stałe wpisał się w historię kina grozy. Mowa o teksańskiej masakrze piłą mechaniczną, filmie, który od momentu swojego debiutu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku zdążył stać się legendą, budząc jednocześnie podziw i przerażenie. Dzieciaki ze starych pokoleń, które dorastały na opowieściach o tym filmie, często zwartą granicę między strachem a fascynacją. I nie ma w tym nic dziwnego, ten obraz krwawych zbrodni, brutalnych scen i szaleństwa Leatherface'a na zawsze pozostanie w pamięci tych, którzy odważyli się go obejrzeć. To jeden z tych filmów, który przez dekady potrafił wywoływać silne emocje, zarówno wśród miłośników kina grozy, jak i tych, którzy wolą unikać mrocznych klimatów. Pomimo kultowego statusu, zagadką pozostaje, dlaczego teksańska masakra piłą mechaniczną nigdy nie miała swojej premiery w Polsce. Jak to możliwe, że film, który dosłownie przyprawił o dreszcze miliony widzów na całym świecie, omijał nasz kraj? To pytanie nasuwa się samoistnie, zwłaszcza że w momencie premiery film z niewielką smakiem brutalności był w Polsce poza zasięgiem. Wybory cenzorów w P R L u były nieprzewidywalne, a amerykańska produkcja o tak dużej przewrotności i agresji była uznawana za kontrowersyjną. Co więcej, teksańska masakra piłą mechaniczną zmagała się z trudnościami dystrybucyjnymi nie tylko w naszym kraju. Została ona zablokowana także w wielu innych miejscach, takich jak Wielka Brytania czy Australia. Nawet w Norwegii napotkała na przeszkody. Mimo to, dziesięciolecia po premierze film ten zyskał nową szansę, odnowioną wersję w jakości cztery K, wprowadzoną do polskich kin przez dystrybutora Velvet Spoon. Choć moment premiery w Polsce datowany jest na szesnastego maja, wielu widzów może być zaskoczonych tym, że będą mogli doświadczyć tej legendy w nowej, odświeżonej odsłonie. Nie będzie już musieli szukać wersji V H S czy D V D i niepotrzebnie ograniczać się do zasobów internetu. Teraz można zobaczyć ten klasyk w kinie, na dużym ekranie, co już samo w sobie staje się wydarzeniem. Teksańska masakra piłą mechaniczną to nie tylko film, lecz także zjawisko kulturowe, które roztoczyło przed nami mroczne oblicze amerykańskiego południa, opowiadając historię pełną niepokoju oraz szaleństwa. Przez pięćdziesiąt lat od premiery dzieło Tobe'a Hoopera wciąż wywołuje emocje i stawia pytania o granice sztuki filmowej. A więc tylko nieliczni mogą przypisać sobie prawo do niewzruszonego cudowności. Teraz możecie doświadczyć magii tego mrocznego świata w swoim własnym kinie. Czas otworzyć umysł i zagłębić się w nieznane.